W ostatni czwartek w Nowa Bielska Business Center w Tychach odbyło się otwarte spotkanie rodzinne przy wodzie. Podczas spotkania rozmawiano o znaczeniu jakości wody w życiu codziennym. Czym różni się zwykła woda z kranu od wody o lepszych parametrach?
Zdałoby się, woda jak woda. No niby niczym się nie różni, a jednak.
Podczas rozmów przy kawie można było dowiedzieć się, jak w prosty sposób zadbać o dobre nawodnienie całej rodziny oraz jak wygodnie mieć dostęp do wody o najwyższych parametrach pod ręką we własnym domu.
Systemy wody alkalicznej Aqualogic Redox. Zostaliśmy docenieni na międzynarodowych targach gospodarczych nagrodą Ekoinnowatora za nasze systemy wody alkalicznej Redox, które wpływają pozytywnie na środowisko, chroniąc przed szkodliwym plastikiem. Takie systemy filtracyjne montujemy zazwyczaj w kuchni. Montaż jest prawie bezinwazyjny, trwa około pół godziny. Nasi serwisanci montują to w cenie systemu. Najczęściej klienci zamieniają własne baterie na baterie trójdrożne. Alternatywnie jeszcze montujemy baterie, które są dodatkowymi bateriami, z których jest tylko woda alkaliczna. To jest do wyboru klienta. Na tej wodzie, oprócz tego, że ją pijemy bezpośrednio, również gotujemy, pijemy herbatę, kawę. Oczywiście smak jest naprawdę inny niż z wody zwykłej, nawet normalnie przefiltrowanej.
Kluczowym atutem wody Aqualogic Redox jest jej wysoki potencjał antyoksydacyjny oraz bogata mineralizacja. Dzięki unikalnym właściwościom woda nie tylko zapewnia optymalne nawodnienie, ale także skutecznie neutralizuje wolne rodniki, wspierając naturalną kondycję i zdrowie organizmu. W miłej atmosferze, przy kawie i ciastkach, porównano również walory smakowe wody alkalicznej Aqualogic Redox.
Faktycznie, kawka na wodzie Aqualogic Redox jest dużo smaczniejsza i ma taki bardziej wyrazisty smak.
No, definitywnie bez ściemy, z lewej strony woda alkaliczna jak najbardziej jest lepsza.
Woda to woda i to woda, ale jednak coś w tym jest. A co? No inny smak, inne jakieś odczucia. Także działa to.
Zapraszamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych oraz zapraszamy na kolejne organizowane przez nas eventy. Do zobaczenia.